Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.
Dzisiaj nagrywam fan...
<laughs> O, a to byliśmy... Czy my, Stewart, przypadkiem nie byliśmy w... Nie było po wakacjach w, Bułga- w Bułgarii? Chyba? Albo Bułgaria była w dwa tysiące szesnastym? Gdzie była Bułgaria? Nie, chyba w piętnastym była. Czekajcie, zobaczcie. Bułgaria, Bułgaria, STUU Nitro, Marcin Dubiel. Kiedy to było?
M R kropka zebra slash hashi. Pozdrawiam Amelkę z Białegostoku, która chyba U C B teraz siedzi, bo mi snapa wysyłała X D.
A to pozdrawiam, panie Zebra.
jedenaście złotych i siedem groszy.
W dwa tysiące szesnastym. To nie wiem, coś, coś było, że byłem w Katowicach.
Czekaj, ktoś puka do drzwi.
A Stewart młody jeszcze był. A tutaj, tutaj fajną stylówę miał Stewart.
Siema wszystkim, z tej strony
Ten, on mi dał kiedyś tą bluzę, nie wiem czy na odcinków, jak fanboy. Eee... Ale i włosy mu ten, no takie w porządku. Tu dobrze pomalowany jest. Rimel na oczy nałożony, podkład. No, jest, jest git, jest w porządku.
STUU i dzisiaj nagrywam fan... Czekaj, ktoś puka do drzwi.
Tu była łazienka, pamiętam ten. Coś, coś, coś było kurwa nie halo z tą łazienką. Już nie pamiętam co. Ale z czegoś była beka.
O, siema Nitro. Co tu robisz?
Wiesz co, zgubiłem się w Katowicach, telefon mi się rozładował.
No i co?
No i chciałbym zadzwonić do mojej mamy, żeby mnie odebrała.
No spoko, a masz jej numer?
No ale przecież ty masz numery do wszystkich matek.
No dobra, dawaj.
A bo to, właśnie, bo to, <laughs> to był taki żart kurwa sytuacyjny. Bo to było jakoś tak pół roku po tym, <laughs> jak STUU na fanpage'u tam się odpalił i pisał ludziom, że im matki ruchał czy coś. Wiecie o co chodzi. <laughs> O, młody G.
Wiesz co, zaraz zadzwonisz, tylko muszę te fanarty otworzyć. Chcesz mi pomóc?
Okej, dobra.
Spoko, fajnie. Cieszę się.
Trzymaj pierwszy.
Spoko, dziękuję.
Takie naturalne przejście do otwierania fanartów.
<laughs> Dzisiaj otwieram fanarty z Nitrem, bo akurat był tutaj i no, mamy pierwszy fanart, wygląda coś takiego.
Ty, już miałem to.
Jedziemy z tym <laughs> i zobaczymy, zobaczymy co ciekawego będzie w środku.
O ty. O ty stary. Było już z zapałek takie zrobione, to tysiąc ileś zapałek, ale czaisz, co to jest?
Dzięki za pięć złotych.
Gwoździe.
Ale kurde, gwoździe i takim sznurkiem zrobione naokoło.
No to Mulina się nazywa.
Mulina?
Mulina.
Zajebiste. Tam na ten parapet to naprawdę po prostu fantastyczne, ale mamy czas na
Widzicie, ja po czterech latach nawet pamiętam ten, co to jest.
dzisiaj, w razie czego, więc ciśniemy z kolejnym fanartem. O! O! Pająk!
Ja pamiętam, że tak, że tak od się ten film nagrywało. Fajnie wyszedł koniec końców, dużo osób. Biedny Nitro nie ma przyjaciół, którzy by się z nimi podzielili. No przecież to nasz numer do wszystkich matek. A, a chyba, a pamiętam chyba, że to nawet ten. Pamiętam, że to on, chyba Stewart nawet wymyślił i się zdziwiłem, że ten. Yy, że wiecie, że dystansik, nie? Było śmiesznie. Zero oryginalności.
I teraz w środku, o, siema!
Cześć.
<laughs> Cześć!
Kermit.
Cześć.
Unboxing kota.
<laughs> Pierwszy unboxing kota chyba na polskim YouTubie, więc no oryginalność, stawiamy na oryginalność.
<laughs>
Jeszcze w środku peruka. Czekaj, jak to się... Jak to się tak?
Saszan, czy to ty?
Tak jak pan cię sprzedał, że jutro jako challenge. No. Jak będzie, jak będzie wrzucony, to ten. No w porządku był.
O M T V.